No, to nie są wyniki, to są dopiero sondaże, liczę na trochę więcej, ale... Liczę na trochę więcej, ale biorąc pod uwagę, że pan Napieralski miał 13 razy więcej czasu niż ja, że pan Lepper miał więcej czasu niż ja i pan Marek Jurek łącznie, już nie mówiąc o pana Komorowskim i Kaczyńskim, no to po prostu to jest nawet przyzwoity wynik. No. Jak długo można walczyć z nienawiścią telewizji, z nienawiścią tego? Ja chcę powiedzieć jasno, to jest... Musimy mieć 15 razy więcej głosów, żeby wsadzić do więzienia tych złodziei, którzy rządzą obecnie Polską.
Na razie jest 3%. Ile, jak pan myśli, ile będzie więcej?
Nie, 3,5 mniej więcej. Powtarzam jeszcze raz. Problem polega na tym, żeby nie zmienić człowieka przy korycie. Chodzi o to, żeby zmienić ustrój. Dlatego potrzebujemy znacznie, znacznie więcej głosów.
Panie Januszu, jeszcze zapytam o to, jeśli będzie druga tura, to czy już wiemy, na kogo odda swój głos Janusz Korwin-Mikke, kogo poprze?
Ja chcę powiedzieć jasno. Problem nie jest w panu Bronisławie Komorowskim czy panu Jarosławie Kaczyńskim. To są naprawdę ludzie znający się na polityce, osobnicy osobiście uczciwi i przyzwoici. Natomiast za nimi stoją dwie bandy złodziei, które tylko za ich plecami chcą rozszarpywać Polskę na piołki. I to jest problem.
No dobrze, to kogo poprze Janusz Korwin-Mikke?
Pogadam z każdym z nich, a akurat znam ich po 30 lat każdego, więc pogadam, zobaczymy, co który powie odnośnie możliwości powstrzymania swojej bandy złodziei, która za nimi stoi. Bo naprawdę to jest przerażające. W Polsce ludzie wkładają masę wysiłku w to, żeby wepchać swojego człowieka, a potem, żeby mu skraść za jego plecami. To jest taka normalna. Kiedyś to była partia, prawda? Partia to pierwsze znaczenie to jest ludzie, się zbiera i rabuje się podróżnych na gościńcu, tak? Zebrał grzeczną partię i rabował podróżnych na gościńcu. Dzisiaj dokładnie to są partie. To nie są partie ideologiczne. To po prostu bandy do rabowania ludzi. Ja chcę tylko przypomnieć, że około 8 miliardów chcą ukraść z okazji Euro 2012. To są ogromne pieniądze, które te ludzie chcą ukraść. Kto będzie u władzy, ten te pieniądze ukradnie. Stąd taka wielka walka, wielka walka, czyj kandydat tam będzie u góry. Oczywiście ważny jest premier, nie prezydent, ale prezydent też coś tutaj ma do powiedzenia.
A bliżej panu jednak do kogo? Będzie bliżej panu do kogo?
Słucham? Znaczy, ja jestem politykiem i moje osobiste sympatie nie mają tu nic do rzeczy. Ja działam dla dobra Polski, a nie do tego, żeby moje sympatie, że tak powiem, uspokoić.
Czyli jednak będzie pan rozważał.
Będę oczywiście rozważał i powtarzam, no, to nie jest kwestia sympatii. Ludzie się myli, na przykład jak są zagranicznej, prawda? To nieważne, kto ma sympatię do Rosji, do Niemiec czy antypatię, prawda? Trzeba prowadzić zimną, realną politykę, nie oglądając się na to, prawda, jakie są sympatie. Państwa nie mają przyjaźni, państwa mają tylko interesy.
Zakładam, że czwarte miejsce to sukces, panie Januszu.
To sukces jest tylko pod warunkiem, że pamięta się, ile telewizje czasu im poświęciły i jak mnie prezentowały, prawda? Bo Wtedy prezentowałem je z reguły jako dziwaka. Akurat to nie dotyczy Polsat News, gdzie parę razy występowałem jako tak zwany no normalnie, ale niektórych innych telewizji z całą pewnością tak. I tak jest lepiej niż w poprzednich wyborach.
Co dalej? Politycznie?
No dalej to nie jest taki zły wynik, że mając pan Wałęsa mając, dostał 1%, prawda, liczy się w polityce. Mając 3% to myślę, że to się przekłada na jakieś 8-9% w partii, w wyborach partyjnych, więc będziemy walczyli.
Za rok. Parlamentarny.
Za półtorej roku, myślę, albo za rok, nie wiem.
Wolność i praworządność.
Tak jest.
Jest taka partia.
Przypomnieć, że ja byłem zgłoszony przez dwie partie polityczne, przez Unię Polityki Realnej i Wolność i Praworządność. No, partie robiły co mogły, ja robiłem co mogłem. Przebić się przez ten mur niechęci, to nazwijmy. Ja rozumiem, że telewizja publiczna wie, że chcemy sprywatyzować, więc bardzo byli prawda? Ale wydawało mi się, że pozostali powinni mnie popierać. To nie jest prawdą do końca, z powodów, że tak powiem, politycznych.
No, przebił pan nawet Waldemara Pawlaka utrzymującego się od 20 lat.
No to na razie sondaże, przypominam.
No oczywiście, no tak.
Są sondaże, co będzie naprawdę, to zobaczymy. Chciałem zauważyć, że w debacie uczestniczyło Banda Czworga, czyli panowie Kaczyński, Komorowski, Napieralski się nazywa, tak? I Pawlak. I Pawlak, a nie ja, prawda? Gdybym ja uczestniczył w tej debacie, miałbym z całą pewnością ponad 7-8%. Z całą pewnością. Tylko po prostu ludzie widzą, że jestem tak zwany niepoważny, a więc traktują mnie niepoważnie. Taka jest prawda. I ja potraktuję odpowiednio tych ludzi, którzy tak mnie traktowali, żeby nie było żadnych nieporozumień.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
A jeszcze jedno pytanie. Jeżeli przebił pan pana Waldemara Pawlaka, to w tym momencie Partia Wolność i Praworządność, tudzież koalicja, którą chciałby pan założyć, miałaby szansę uzyskać jakby zdolność koalicyjną. Czy jest jakaś partia, jakieś ugrupowanie, z którym by pan na pewno nie chciał zakładać koalicji? Czy wszystko jest polityką i można dogadać się z każdym?
Znaczy, taktyczną koalicję można zawrzeć z każdym, no może poza Unią Pracy czy PPS-em, bo byłoby to zbyt, czy Polską Partią Pracy, prawda, byłoby to zbyt śmieszne. Taktyczny układ można zawrzeć z każdym, absolutnie. Pod jednym warunkiem, żeby nikt nie podejrzewał, że to jest układ programowy. To powiedzieć jasno, zawieramy układ, żeby tam przebić te 5% czy ileś, prawda? Walczymy, w Sejmie się dzielimy na dwie partie ponownie i ten. Na tych warunkach można zawrzeć układ z każdym, powtarzam. Natomiast programowego oczywiście nie można, bo czy można zawierać układy ze złodziejami, z bandytami? Czy ja tych złodziei to ja wycofuję, przepraszam bardzo. Powiedziałem, złodzieje to jest niesłuszne. Złodziej to jest człowiek, który kradnie i wstydzi się. To są bandyci, którzy nie dość, że rabują nas pieniądze, to jeszcze są dumni z tego, że rabowali pieniądze. Otóż to są bandyci i bandytami trudno jest prowadzić rozmowy i zawierać koalicję. Tym bardziej, że chcemy im uniemożliwić prowadzenie rozboju na równej drodze.
Czyli Wolność Praworządność miałaby szansę, albo koalicja, którą chciałby pan zawiązać, miałaby szansę powstrzymywać ich przed takim rozwojem?
W tej chwili jest taka sytuacja, że przypuszczalnie zawrzemy znowuż koalicję z Unią Polityki Realnej, a jeszcze dwie partie się zgłaszają do tego dealu, także myślę, że to będzie taka koalicja w granicach 11-12% co najmniej.
Pan mówił, że będzie pan rozmawiał z kandydatami, którzy przeszli do drugiej tury, o ewentualnym przekazaniu poparcia.
Czy ja mogę tylko zachęcić ludzi, nie mogę przekazać, mogę tylko zachęcić ludzi.
Ale czym mają pana przekonać?
No tym, no jak to, no na przykład tym, że się okaże, że Stadion Narodowy nie będzie kosztował 2,5 miliarda, tylko powiedzmy sobie miliard 300, czy powinien kosztować 600 milionów, bo reszta to jest złodziejstwo, ale zdaję pan sobie sprawę, że od zamówienia jest 10%. Więc jeżeli stadion zamiast 600 milionów, który miał kosztować, kosztuje miliard 700, to to jest miliard 100, to jest 111 milionów ukradzionych przez polityków, którzy tyle dostaną łapówki w zamian za dawania zamówień i tak dalej. To są potężne, potężne kwoty. To jest więcej niż wydają na wybory, prawda? Także o to się biją ci ludzie. I o to chodzi, żeby nie żeby zmienić świnie przy korycie, tylko koryto im zawrócić. Więc ja wiem, że oni nie mogą tego zrobić. Bo przecież gdyby pan Tusk czy pan Kaczyński powiedział swoim ludziom, nie możecie kraść, to natychmiast wszyscy poszliby do innych partii. Oni tylko dlatego są w tych partiach, że tam można kraść. Prawda? Że tam można rabować. Wycofuję ten kraść, mówię o rabowaniu. Tylko dlatego są w tych partiach. Więc pan Donald Tusk, którego osobiście bardzo wysoko cenię, za wiele rzeczy, które robił przedtem i robi teraz, ale on przecież świetnie wie, że jeżeli nie będzie miał poparcia ferałów, to nie będzie miał pieniędzy na wybory. Jak nie będzie miał poparcia bezpieki, to nie będzie miał poparcia niektórych telewizyjnych stacji, których nie będę tu wymieniał, prawda? <laughs> Poparcia w wyborach. Więc on musi cierpliwie to znosić, jeśli chce mieć władzę. I pytanie, na ile on może jest samodzielny, na ile nie. Proszę zwrócić uwagę, że pan Donald Tusk nie był na tyle samodzielny, żeby zwolnić pana Aleksandra Grada. Bo mu służby specjalne, których polecenia wypełnia pan Aleksander Grad, zabroniły tego. I nie zdołał go zwolnić. Proszę o tym pamiętać, to było w sierpniu ubiegłego roku.
Panie Januszu, a jakby pan podziękował wyborcom, tym aż pół miliona ludzi to jest.
No, mi się wydaje, że przede wszystkim ci ludzie głosowali nie po to, żeby mnie zrobić przyjemność, tylko głosowali na mnie po to, żeby jakoś oni i ich dzieci żyli w normalnym kraju. Bo to jest to. Ja przecież nie pracuję dla siebie. Ja szczerze mówiąc, bycie prezydentem <laughs> to nie jest specjalna. Gdybym miał jakby dyktatorem, to mógłbym coś zrobić, prawda? Prezydent to wiele zrobić nie może. Wiele zrobi, ale może bardzo dużo. Bo gdyby nie mógł zrobić dużo, to by tak się nie bili o ten stołek, prawda? Prezydent ma przede wszystkim dostęp do teczek, oczywiście jakoś dziwnie nie mówi, bo o to tak naprawdę chodzi w tych wyborach. Więc to jest... Ja to robię nie dla siebie, tylko dla właśnie tych ludzi. Oni chyba świetnie to wiedzą, oni chyba nie oczekują podziękowań. Oni oczekują ode mnie, że zdołam zmontować koalicję i w przyszłym parlamencie odegrać znaczącą rolę, żeby ten system korupcji, złodziejstwa, głupoty, który w tej chwili panuje, zwany demokracją, żeby ten system obalić.
Hmm?
Dobrze. Słyszymy się.
O!
Atmosfera jest bardzo pozytywna.